I wiem, że nie chcę wracać tam i sam nie jestem. Wiem, że śledzą mnie i wiedzą, że nie jest mi łatwo. Hardcore, nie śpię. Panie Jezu, proszę unieś mnie ponad ich łapy. Duszą mnie we śnie, wykręcone zwaliste ciężkie japy. Sielska, miejska panorama, brud ulic, z którego ciężko się obudzić. Jeszcze ciężej to odrzucić ścierwo. Jak na tacy wszyscy tacy dziwni sen, ścierwo. Akrobaci się nie płaci za syf sen. Wychodzę po angielsku, za winklem czeka ktoś. To ten sam, przez którego opuściłem pomieszczenie złość. Grymas na twarzy, on coś dusi w dłoni. Mówi, żebym w nos w to wsypał. Mówię mu, nie ma mowy. I jakby rozpoznaję twarz, to poprzeczka idzie wyżej. Mówię mu, żeby przestał. Mówię, że idę w swoją stronę, a on idzie w swoją. Po chwili stoję w jakiejś bramie, zmieniam zdanie prowo. I czy to tylko sen? I czy to tylko sen? Orient, szybki rekonesans dopadają mnie tak ciągle w snach. Płytkich i bez echa, głębokich jakbym już się nie miał nigdy podnieść kroki. Żywe trupy, tropy, stopy, loty. I toczy się to sen, jak po pętli robię mętlik mi. Jak się za kimś tęskni, to to tętni tym. Prym myśli czyści mnie z pokory, bo pcham się tam chwilami, myślami. Ja z tego co wiem, to o tym nie ma mowy. Nie, nie chcę wracać tam, mój Pan dał mi szansę. Mój wróg chce mnie zwalić z nóg i znów zabić kusi, kiedy zasnę. Mój Bóg dał mi cud i podążam teraz za jedynym prawdziwym światłem, światłością świata. Moim Panem, moim Panem, Jezusem Chrystusem. Amen.
A tak, kto mniema, że stoi, niech baczy, aby nie upadł. Dotąd nie przyszło na was pokuszenie, które by przekraczało siły ludzkie. Lecz Bóg jest wierny i nie dopuści, abyście byli kuszeni ponad siły wasze, ale z pokuszeniem da i wyjście, abyście je mogli znieść.